5 sygnałów, że to dobry moment na zmianę biura księgowego. Zmiana biura księgowego to koszmar, a co? Jeśli powiem Ci, że to może być najprostsza, ale też najlepsza decyzja dla Twojego biznesu. Jeśli prowadzisz firmę i współpracujesz z biurem księgowym, ten odcinek jest dla Ciebie.
Value Finance, dyrektor finansowy i księgowość dla szybko rosnących firm.
Ja nazywam się Małgorzata Mazur i zarządzam obszarem księgowości w Value Finance. I dzisiaj opowiem Ci, kiedy warto poważnie zastanowić się nad zmianą księgowości. Wielu przedsiębiorców boi się zmiany biura księgowego i wokół tego narosło mnóstwo mitów. Że to długi i skomplikowany proces, że można to zrobić tylko na początku roku, albo że utracisz ciągłość księgowań. To bzdura. Zmiana biura może być szybka, prosta i może diametralnie poprawić sytuację Twojej firmy. A teraz przedstawię Ci 5 sygnałów, kiedy warto się nad tym zastanowić. Zmiana księgowości, pamiętaj, to nie jest kwestia kalendarza, ale realnych potrzeb Twojej firmy. I teraz jakie sygnały wskazują, że czas na zmianę? Nie dogadujesz się ze swoją księgową, brakuje Ci jasnych odpowiedzi, bardzo długo czekasz na maile, no i ta współpraca jest trudna i taka nieefektywna. Albo Twoja firma urosła, a księgowość nie nadąża za skalą Twojego biznesu, za Twoimi wyzwaniami, zagadnieniami, ilością dokumentów, które już w tej chwili są w Twojej organizacji. Albo na przykład widzisz błędy, zgłaszasz, a one się powtarzają i dalej nic się nie zmienia. No albo w końcu nie widzisz żadnej takiej biznesowej wartości z księgowości. Płacisz za usługi, ale ta księgowość jest takim przedłużeniem urzędu skarbowego. Albo na koniec Twoja firma poniosła realne straty. To bardzo często widzimy, kiedy dokumentacja przygotowana przez księgowość jest na przykład odrzucana przez bank, inwestorów, no albo nie daj Boże w ogóle płacone są jakieś kary. Teraz rozbijmy te punkty na czynniki pierwsze. Komunikacja i wsparcie. I takie nowoczesne biuro księgowe to jest partner, który doradza, jest z Tobą w stałym kontakcie, jest wpięty w Twoje komunikatory, a nie tylko księguje faktury. Używa też nowoczesne narzędzia. Czy Twoja księgowość oferuje na przykład automatyczne raporty, automatyczne księgowania, czy używa OCR, czy cały czas jednak księguje w sposób tradycyjny, papierowy? Proaktywność. Jeżeli Twoja księgowa nie ostrzega Cię przed możliwymi problemami, to już jest jasny sygnał. I teraz co z tym stresem przy zmianie biura? Nowoczesna księgowość potrafi to zrobić. Przejmie od Ciebie te obowiązki, skontaktuje się z poprzednikami i weźmie cały ten proces na siebie. Pamiętaj, dobry moment na zmianę biura księgowego to nie jest konkretny miesiąc. To jest moment, kiedy współpraca zaczyna szkodzić Twojej firmie. I taka dobra księgowość może być Twoim wsparciem strategicznym. Dostarczać danych, które naprawdę pomogą Ci lepiej zarządzać firmą. Jeśli ten temat Cię zainteresował, zasubskrybuj kanał. A jeśli masz pytania, napisz do mnie albo umów się na bezpłatną konsultację na stronie Value Finance. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.